Witamy serdecznie na uroczystym wmurowaniu kapsuły czasu pod budowę supernowoczesnego centrum logistycznego firmy.
Dziś, za kilka chwil, wspólnie wmurujemy kapsułę czasu pod budowę supernowoczesnego, w pełni zautomatyzowanego centrum logistycznego z pełną infrastrukturą techniczną.
Życzę Wam powodzenia, życzę Wam, żebyśmy niedługo spotkali się na otwarciu tych pięknych magazynów, które tak naprawdę nie będą magazynami, ale czymś więcej.
Gratuluję TME tej inwestycji i życzę jej jak najszybszej i jak najsprawniejszej realizacji.
Tak naprawdę spotkały się dwie firmy o tych samych wartościach. Myślę, że to jest ten element, który nas zbliżył w momencie, kiedy negocjowaliśmy ten kontrakt.